Cześć, witam Was serdecznie, tu jestem ja, Gracjan. A bardzo nieprzyjemna sprawa wczoraj była, ponieważ wczoraj włączam swój komputer i co się okazuje? Czarny ekran. Włączam jeden raz, drugi raz, trzeci raz, restartuję. Płytę nawet startową, płytę Windowsową włożyłem do komputera i jeszcze raz włączam i wyłączam. Nic. Po prostu włącza się tylko na chwilkę, uruchamiał się na chwilkę komputer, włączał się tylko taki Windows, taka plansza Windowsu, niby już coś tam zaczęło iść i nagle się urywa, przerywa się i czarny ekran i koniec. Więc bardzo nieprzyjemna sprawa, no i po prostu, no, od razu poleciałem do serwisu komputerowego, zaniosłem komputer swój do naprawy i dzisiaj rano miała być odpowiedź, co się zepsuło. Czy procesor, czy pamięć, czy dysk, czy co jest, czy jakiś wirus. Ale no niestety już jest gdzieś koło 14 godziny i nic, żadnej odpowiedzi. Więc ciężka sprawa. Będę musiał chyba tam pójść osobiście albo zadzwonić do nich. Rano dzwoniłem, to powiedzieli, że po 12 będzie odpowiedź. Żadnej odpowiedzi jeszcze nie ma. Więc nie wiadomo, czy dlatego nie ma odpowiedzi, bo nie mają czasu i robią co innego, albo po prostu tak się zepsuł, że nie wiedzą, jak go naprawić. Więc no naprawdę, jak komputer poszedł, no to ten filmik się nie ukaże w internecie, nie będzie go. Więc jak ten filmik zobaczycie w internecie, to znaczy, że komputer został naprawiony. A jak tego filmiku nie zobaczycie w internecie, to znaczy, że komputer został nienaprawiony i jest nie do naprawienia i ciężka sprawa i po prostu, no, nie ma komputera. Więc nie ma po prostu niczego. A najgorzej jakby poszedł dysk twardy, to wtedy wszystko, co miałem zapisane w komputerze, jakieś tam zdjęcia, piosenki, wszystko poszło, niczego nie ma. Więc no przykra sprawa, ciężka, no ale co zrobić? Będzie co będzie i tyle. A jutro jest 8 marca, więc z okazji Dnia Kobiet, bo jutro Dzień Kobiet 8 marca. Tutaj mam piękne krokusy, więc wszystkim kobietom właśnie na 8 marca wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, pogody ducha, radości, miłości i wszystkiego Co z wiosną, bo ponieważ piękne słońce świeci, piękna wiosna idzie, więc wszystkiego najlepszego i pięknych kwiatków i pięknych widoków i pięknej pogody, słońca, pogody i wszystkiego co najlepsze z okazji Dnia Kobiet dla wszystkich kobiet życzę. Więc wszystkiego najlepszego i jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego. A ja czekam. Czekam na to, kiedy komputer zostanie naprawiony. Mam nadzieję, że zostanie naprawiony i ten filmik jeszcze na 8 marca się pojawi. Więc pozdrawiam wszystkich i na razie cześć! Komputer jest naprawiony. Teraz wstawię go już na swoje miejsce i będzie znowu tak jak i dawniej. Także komputer jest naprawiony.